Robimy ranking najlepszych białych zawodników w historii N B A.
Larry Bird.
Larry Bird na pierwszym miejscu.
Nikola Jokic.
Nikola Jokic na trzecim miejscu.
Luka Doncic.
Luka Doncic na siódmym miejscu.
Nie jestem pewien, ale może Blake Griffin.
Nie ma Blake'a Griffina.
Mhm.
E, Jerry West.
Jerry West jest na czwartym miejscu.
Bob Cousy.
O!
Bob Cousy spoko, tylko go tu nie ma.
<laughs> Kuzy.
<laughs> Ale możecie bardziej celować tą drużynę.
E, Havliczek.
Dziewiąte miejsce.
Mhm.
Eee, dobry, good pull, good pull, good pull, man.
Mm.
Jeszcze macie z tej drużyny jednego ziomka.
McHale? McHale?
Kevin McHale.
Kevin McHale jest na dziesiątym miejscu.
Drugie miejsce musimy zgadnąć.
No drugie miejsce jest naprawdę takie, wiecie, takie...
Czekaj, co, coś, coś oczywistego nam umyka.
Legenda, no. Mistrz N B A.
E, Steve Nash. Znaczy to nie jest mistrz N B A, ale...
Ale on jest na szóstym miejscu.
Może Toni Kukoc?
Nie ma to niego Kukoča. No.
Dobra, wskazówka.
No nie mogę, ale bo to jest oczywiste po prostu.
Czekaj, Luka, Bird, Doncic.
Jokic, McHale był nasz.
Czekaj, jakiś center pewnie, nie?
To...
Yao Ming?
Nie.
Nie.
Uuu.
Nie ma go.
Nie Tim Duncan. Mm.
E, Manu Ginobili?
Też nie ma go tu.
Wiem.
No.
Marcin Gortat.
Tak nie! Nie, to nie Marcin Gortat.
Dobra, czekaj.
Nie.
Pau Gasol.
Też nie.
O.
Ale blisko.
Eee... Dirk Nowitzki!
J...
Dirk Nowitzki.
Dirk Nowitzki!
Ej, Jason Kidd!
Jezus.
Dirk Nowitzki, Jasona Kidda też nie ma. Czyli tak jest.
Piąte i ósme miejsce też nam zostało.
Dobra, jakie to są lata?
Jeden jest lata takie siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, a ten drugi to są lata dziewięćdziesiąte głównie.
Okej. Okay. John Stockton.
Na piątym miejscu John Stockton i zostało wam
O.
I...
numer osiem. Legenda też.
Mhm.
Lata siedemdziesiąte mówisz.
Jak się nazywał ten z Jugosławii?
Sabonis? Ojciec, ojciec Sabonisa?
Sabonis?
Ale on za, za krótko grał w N B A.
Nie, bardziej popularny.
A.
Utah Jazz. <laughs> Biała z lata siedemdziesiąte Utah Jazz. Muszę im to powiedzieć. Z Chorwacji. Nazwisko Idź.
Stojaković.
Nie.
Peja Stojaković, nie?
E, e,
To ja powiem wam go już, co? Pete Maravich. The Pistol.
No, nie.
ale nie, a to jest stary Amerykanin.
Mój błąd. <laughs>
<laughs>